Także witajcie w kolejnym odcinku. My zaczniemy sobie odcinek od odebrania Snorlaxa number dwa. Nie tu kliknąłem, to jest jakiś stary Mega Wailmer. Miałem kliknąć tutaj. <clears throat> Jest Snorlax. tysiąc czterysta osiem, dobry szrot. A na Aerze w parku wygląda tak. Wszystko zasłonił, to jest tylko Snorlax. Wyłączamy Aera. Także szybki pineap. Liczyłem na coś lepszego z tym body slamem, ale jednak znowu dupa. O Jezu, Excellenta nawet nie rzuciłem, trudno. A dzisiejszy odcinek będzie informacyjny, bo dzisiaj jest co, czwartek? Czyli wy to oglądacie w piątek. A GoFest zaczyna się kiedy? W piątek czy w sobotę? W sobotę chyba, nie? A GoFest zaczyna się w sobotę i w związku z tym będzie alański Diglett, będzie alański Geodude, będzie Plusle i Minun, które będą w wersjach Shiny do złapania. A my oczywiście dostaniemy <clears throat> research taski, które będziemy musieli wypełnić, aby odblokować kolejne wydarzenie. Ja to gdzieś tutaj mam, jest, mam wyświetlone. A więc tak, czternasty, piętnasty, dzisiaj jest który?
Dwunasty.
dwunasty. trzynasty to jest piątek, czternasty to jest sobota. Czyli GoFest tak, w sobotę i niedzielę, czyli czternasty, piętnasty. Minuny i Plusle w mega wielkich ilościach. Mam nadzieję, że będą tego hordy po prostu i będziemy łapać je w ilości hordowej w wersjach Shiny. No i tak, na GoFestie muszą wykonać sto tysięcy researchów i to odblokuje yy, więcej candy za łapanie Pokemonów. W Europie, w Afryce, yy, Middle East, czyli takie rzeczy jak Izrael i spółka, muszą odblokować nam więcej candy za wykluwanie i muszą, my tu na tym terenie musimy zrobić pięć milionów researchy. Obie Ameryki pięć milionów researchy muszą zrobić i wtedy my będziemy mieli mniejszy dystans na jajkach. A Azja i region pacyficzny, czyli jakieś tam Nowe Zelandie i spółka, wyspy nie wiadomo jakie, muszą zrobić pięć milionów też researchy i wtedy z rajdów będziemy dostawać więcej rare candy. No i jeżeli to wszystko zrobimy, to bonusowym reward, rewardem, który odblokujemy, będzie dwudziestego pierwszego lipca, czyli biorąc pod uwagę to, że takim, takim rewardem było siódm, był siódmy lipiec po, GoFest, po Safari Zone, więc albo dostaniemy Zapdosa, albo...
To jest następ... nie ta sobota, tylko następna.
Ta, nie ta sobota, tylko następna.
Prawdopodobnie, a raczej na pewno dostaniemy albo Moltresa, albo Zapdosa, nie wiem w jakiej kolejności, przez kolejne, przez znowu przez trzy godziny do złapania w wersji Shiny. I pewnie znowu będzie ich wszędzie na gymach przez trzy godziny na każdym gymie oprócz eksowych. I tak jak mówiłem, dla szczęśliwych będzie w wersji Shiny. Pewnie zostaną przy tym, że będzie miał C P i czas taki jak na rajdach czwartego poziomu. Raczej tego nie zmienią, bo to wszystko ładnie wyglądało, ładnie wszystko działało. No a potem <clears throat> będzie kolejny Safari Zone w Yokosuce, ale to daleko, daleko, daleko. I nie wiadomo, co będzie tym ultra bonusem za te wszystkie trzy eventy, bo ja myślałem, że będzie Celebi, a jak już wiemy, Celebi będzie specjalnym researchem dla uczestników GoFestu w Chicago. Co nie znaczy, że wypuszczą po GoFestie to Celebi na cały świat i może to Celebi zostanie tym ultra bonusem. Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że ultra bonus to będzie na przykład kolejna gena plus P V P plus coś jeszcze, plus coś jeszcze, bo jak ma być ultra, to niech będzie ultra. I to będzie chyba wszystko w tym odcinku, co ja chciałem powiedzieć, bo niestety nie ma więcej innych newsów. A nie, są jeszcze jedne newsy, które wyszły nam wczoraj. A mianowicie dodano w końcu modele yy, Pokemonów do gry, których jeszcze nie było. Czyli dodano nam model Pokemona, jakim jest Smeargle z drugiej generacji. Dodali nam Clamperla i Huntaila. Mm, dodano nam Ninkandę i Shedinja, jeżeli dobrze to czytam, jeżeli dobrze pamiętam. No i dodano Deoxysa, Jirachi i Celebi. Celebi dodano, bo wiadomo, będzie na GoFestie. Co zresztą trudno powiedzieć, co oni planują. Ważne, że te modele zostały dodane, a to jest więcej niż było, bo ich modeli wcześniej nawet nie było w grze. No i już mega, mega wcześniej dodali Spindę, która będzie miała, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli już ją wypuszczą, osiem różnych, może nie form, osiem różnych wzorków na swoim futerku, bo tak to wygląda. I teraz to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że też jesteście podjarani jak ja, jeżeli chodzi o sobotę i niedzielę, no bo będą kolejne dwa nowe poksy Shiny, będzie Aloński Geodude, Aloński Golem i cała reszta. Także pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górach, komentujcie, co byście chcieli w odcinkach. No i na pewno niedługo zobaczycie na kanale Pokemon Questa, bo ja już sobie nazbierałem tego, czego chciałem nazbierać i jestem w bardzo, bardzo zaawansowanym stadium gry, stadium gry, także widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć. Także ja już odcinek nagrałem, poszedłem na lury i nagle news z Pokemon Go Live kropka com Unlock Zapdos during Professor Willow Global Challenge, czyli po prostu yy, dwudziestego pierwszego, tak? Tak, czyli dwudziestego pierwszego będziemy łapać Shiny Zapdosa yy, przez trzy godziny, tak samo jak Articuno. I teraz już wszystko jest w odcinku, co byście chcieli wiedzieć. Elo.